Pogadanki, żeby tym dzieciom coś, jak to się mówi, dać, żeby to dziecko pamiętało o tym, że te... Nie wiem w jakiej formie, bo to są, można kupić jakieś odblaski, paski czy coś inne. Tylko o ile wiem, to chyba my nie mamy takich pieniędzy, puli, żeby dać.
Ja właśnie pytałam, czy
Był już przekierowany do ławki, do
Znaczy, o ile wiem, to tam się zwracali tu.
A i tam i tu.
No, bo to chodzi o to...
Pieniądze stąd mamy tam.
Bo chodzi o to, że jest naprawdę, no trochę tych dzieci jest po tych małych klasach, no jednym dać, drugim nie dać, no to też tak trochę śmiesznie, no albo dawać wszystkim, albo nikomu.
Z odblaskami jest tak, że w tej chwili wszystkie plecaki, taka odzież i tak dalej już ma wszyte te odblaski, to jest bardziej gadżet do zabawy niż rzeczywiście służy.
Ale ołówek z napisem policja to też już atrakcja.
Są uzbrojone
No,
Tak jak kiedyś te paski robiły.
no ale to my możemy wszystko zakupić, to zależy od nas, nie? Takie coś wymyśleć od nas, ale to nie wiem, chyba budżetu nie ma, to byśmy musieli się, nie wiem.
Ja myślę, że tam w innych latach było tak, żebyśmy jako radni wrzucali też parę złotych do puszki z tej naszej diety, jeżeli ktoś by był chętny. Bo inaczej to...
No ale to już zależy od nas, jak my jaką decyzję podejmiemy. Bo ja mówię, no jestem za, bo no jadę do tego spotkania, powiedzmy Głębowic, czy gdzieś jadę i tak występuję, tak śmiesznie to. No to tylko dla nas.
Podnoszone w tamtej kadencji, że żadne prezenty i inne rzeczy.
Tak, to było i dlatego myśmy, pamiętam, że coś tam rzucali do puszki.
Tak
Tak było.
Tak, to 18 chyba było.
No nie wiem, to już
A, czyli też byśmy się zwrócili do Rady, no to mimo, że są to holówki, na pewno coś wysłuchamy. Chodzi o Radę, to nie mamy takiej mocy.
Co radni na to, czy jesteśmy na to zgodni, czy nie?
Znaczy może tak, może w przyszłym tygodniu, na przyszłej sesji zrobimy taką puszkę, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to rzuci, nie, no to też trzeba uszanować.
A teraz to trzeba podjąć co kupić, nie? Czy jakieś
Nawet ołówek z grawerem, policja, to już jest
Albo z tym numerem 112.
No.
Nie, no mówię, to później w zależności od decyzji.
Coś takiego zamówić.
Myślę, że policja ma dostęp do jakichś gadżetów takich,
Tak, no to na pewno mamy, tylko Tego nie ma.
coś klimatycznego gdzieś tam, żeby już komendant wskazał.
Żeby to coś było tanie, ale żeby dziecko
Bo w kioskach nie ma
Ale dziecko potrzebuje ołówek i tam coś
No,
Pani kiedyś rozdawała po świetlicach odblaski, może
linijka czy coś takiego taniego, ale żeby tego było.
No to już później w zależności.
Teraz można długopisy zamówić właśnie z grawerem i czy tam.
No. To są
No właśnie, długopis, ołówek.
Słuchaj, może naprawdę jakieś odblaski.
A
Ale
To jest bezpieczna droga do szkoły.
Może niech policja powie tam, ile jej dołożyć do jakiegoś zamówienia, bo może sobie zamówić jakiegoś producenta swój gadżet.
A może zbierzmy, a później będziemy myśleć.
Tak.
Tak.
To także, panie dzielnicowy, pan taką puszkę przygotuje.
A może zrobimy grupki 112, teraz są modne grupki. Wszystkie partie mają grupki, tak jak przed wyborami to może 112 grup.
Także myślę, że to będzie najbardziej takie, jak ktoś zechce, rzuci, nie zechce, no to trzeba uszanować, ale parę złotych nazbieramy,
Albo zamówimy nowe.
Nawet dużo.
będziecie mogli coś.
Lepiej.
Ale prosimy o interwencję, żeby krzaki wycięli.
A mogę
Naprawdę, z dziećmi, weźcie tam z kim porozmawiajcie.
Koło Koło właza, nie
To masz klikać. Ale tam koło tego szkoły. Dobra. Wobec wyczerpania porządku.
Jeszcze nie, jeszcze ja.
O, przepraszam.
Pani wójt, ja mam takie pytanie w imieniu Rady Rodziców Przedszkola, bo wczoraj została wybrana i czy możemy korzystać z placu targowego, jeżeli będzie grupa rodziców, która będzie chciała na rzecz przedszkola sprzedawać gadżety czy cokolwiek bezpłatnie? To jest pierwsze pytanie.
Administratorem placu targowego jest ZGKiM. I działalność tego typu paracharytatywna nie jest zwolniona z opłat, a opłaty te są tak niskie, że nie ośmieszają się nawet pisaniem podań o tego, bo jeżeli Rada Rodziców wyda 5 zł albo 7 zł, to nic się nie stanie, a nie możemy robić wyjątku, bo zaraz się okaże, że połowa handlujących na tym targu to są fundacje i stowarzyszenia. Wiemy, jacy są ludzie, także ja osobiście przyjdę i coś kupię za kwotę, którą wy zapłacicie za to stoisko.
Drugą sprawą jest wiata dla dzieci, które czekają na następne dzieci, to maluchy, tutaj na tej zatoczce.
Tak. Ten temat był podnoszony w tamtej kadencji, nie będzie takiej wiaty, ponieważ będzie to wiata, w której całą noc będzie picie, bicie, rozbijanie butelek i rano autobus na to najedzie. Tak mają nauczyciele wyprowadzać grupy dzieci, żeby nie było czekania pod szkołą. Co innego, jak dzieci czekają w wioskach, bo autobus przyjedzie 5 minut wcześniej, 5 minut później, a co innego, jak są na punkt wyprowadzane. I można to tak zorganizować, że z holu grupami wychodzi, wsiada do autobusu, lepiej uregulować te kwestie, jak one podjeżdżają, która linia pierwsza, druga, trzecia i tak dalej. Dzieciaki się wtedy nie ustawiają wiekowo, tylko wioskowo i wychodzą. Taka wiata to będzie melina przy parkingu, tam jest w nocy pusto, w tej okolicy nikt nie mieszka i wiemy, jak to się skończy. Nie wiem, opiekunowi nie chce się poczekać razem z tymi dziećmi w holu, a autobus podjeżdżają może w sposób chaotyczny, to trzeba uregulować to będzie potrzebne. Grupa idzie, wsiada, idzie, wsiada. Ja pamiętam, moje dzieci chodziły do gimnazjum w Oławie, ono było na takim końcu drogi.
Gdzie wszystkie klasy kończyły o tej samej porze, właśnie żeby usprawnić rozwózkę. To wyglądało po prostu jak armia ruszająca na wojnę, bo te autobusy podjeżdżały i grupy wchodziły do onumerowanych autobusów. Nikt nie czekał, nikt się nie chował za autobus na papierosa, nigdzie nie łaził, one po prostu wychodziły jak w wojsku i odjeżdżały natychmiast. Można tutaj jeździć mniej, można to tak dokręcić i by było dobrze. Także mielibyśmy potem problem, bo przyjeżdża pani samochodem, bierze pani na butelkę rozbitą i na krawędź. I niestety, wyganiamy coraz bardziej z centrum tych ludzi, a oni się ukrywają właśnie w takich miejscach jak to.
Trzeba z panią Moniką porozmawiać. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać jeszcze głos? Nie widzę. Wobec wyczerpania porządku dziennego sesji zamykam obrady 13. sesji Rady Gminy Wińsko.
Dziękuję bardzo. Familiarny.